Czy wiedziałeś, że burak, tak często obecny w zupach, sałatkach i sokach w naszej Polsce, może po cichu szkodzić twojemu zdrowiu? Wiele osób powyżej sześćdziesięciu lat odczuwa zawroty głowy, bóle stawów, problemy z ciśnieniem lub kłopoty z nerkami i nie podejrzewa, że to właśnie ten pozornie nieszkodliwy produkt może być odpowiedzialny. Najnowsze badania naukowe ujawniają zagrożenia, o których prawie nikt nie mówi, a które mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki patrzysz na buraka. Jestem doktor Józef Nowak i dziś pokażę Ci pięć rodzajów problemów zdrowotnych, przy których należy unikać spożywania buraka oraz trzy wskazówki, jak czerpać z jego ogromnych wartości, nie narażając swojego zdrowia na ryzyko. A teraz powiedz mi, czy podejrzewałeś to wcześniej? Na początek polub ten film i napisz w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz. Zacznijmy od problemu bardzo powszechnego, który dotyka miliony osób, a mowa o niskim ciśnieniu. Burak jest niezwykle bogaty w azotany, które w organizmie przekształcają się w tlenek azotu. Ten związek rozszerza naczynia krwionośne, umożliwiając łatwiejszy przepływ krwi. Dla osób z wysokim ciśnieniem efekt ten może być pozytywny, ale dla tych, którzy mają naturalnie niskie ciśnienie, wynik bywa niepokojący. Wyobraź sobie seniora, który już odczuwa zawroty głowy przy szybkim wstawaniu lub ma historię omdleń. Ten produkt może wzmocnić tę sytuację, zwiększając ryzyko groźnych upadków. Badanie przeprowadzone w roku dwa tysiące piętnastym na Queen Mary University of London w Wielkiej Brytanii pod kierunkiem Kapila i współpracowników wykazało, że codzienne spożywanie soku z tego warzywa znacząco obniżyło ciśnienie tętnicze u osób starszych. To oznacza, że efekt jest realny i potwierdzony. W praktyce osoby żyjące z niskim ciśnieniem powinny unikać skoncentrowanego spożycia, na przykład w postaci czystych soków lub w nadmiarze. W tym momencie chcę Cię o coś poprosić. Napisz w komentarzu słowo ciśnienie, jeśli ten temat ma związek z Twoim życiem lub kimś bliskim. Dzięki temu będę wiedział, że ten materiał pomaga. Idąc dalej, musimy porozmawiać o innym cichym zagrożeniu, które niepokoi wiele polskich rodzin – kamieniach nerkowych. To warzywo jest wyjątkowo bogate w szczawiany, substancje wiążące się z wapniem w organizmie i mogące tworzyć kryształy. Z czasem kryształy rosną i przekształcają się w kamienie nerkowe, powodujące silny ból i mogące prowadzić do poważnych komplikacji. Wiele osób uważa, że kamienie powstają tylko przez brak wody, ale prawda jest taka, że dieta również odgrywa kluczową rolę. W roku dwa tysiące trzynastym badacze z renomowanej Mayo Clinic w Stanach Zjednoczonych pod kierunkiem Kurhana doszli do wniosku, że diety bogate w szczawiany były bezpośrednio związane ze wzrostem występowania kamieni nerkowych. To pokazuje, że nie jest to jedynie przypuszczenie, lecz wyraźna zależność między nadmiernym spożyciem a pojawieniem się problemu.
Jeśli masz już historię kamieni nerkowych, najlepiej unikać przesady. Nie chodzi o to, by od czasu do czasu nie zjeść sałatki, ale by nie spożywać buraka codziennie w skoncentrowanej formie. Warto pamiętać, że ból podczas kolki nerkowej jest opisywany przez wielu jako jeden z najgorszych, jakiego można doświadczyć i nie warto ryzykować przez brak ostrożności. Kolejny ważny punkt wiąże się z przewlekłą chorobą nerek, która niestety dotyka znaczną część starszej populacji. To warzywo zawiera wysoką ilość potasu, minerału niezbędnego do prawidłowego funkcjonowania organizmu, ale stającego się groźnym wrogiem, gdy nerki nie są w stanie odpowiednio go wydalić. Nadmiar potasu we krwi, znany jako hiperkaliemia, może wywołać groźne arytmie serca, silne skurcze mięśni, a nawet sytuacje zagrażające życiu. W roku dwa tysiące dziesiątym Kalantar Zadeh i współpracownicy opublikowali w Journal of Renal Nutrition w Stanach Zjednoczonych badanie pokazujące, że pacjenci z przewlekłą chorobą nerek są szczególnie narażeni na komplikacje wynikające z diet bogatych w potas. To potwierdza, że osoby z takim rozpoznaniem muszą zachować szczególną ostrożność. To tak, jakby zwykły produkt, który dla większości jest zdrowy, stawał się ukrytym zagrożeniem dla tych, którzy mają osłabione nerki. Dlatego zalecenie jest jasne. Przed spożyciem zawsze konsultuj się z lekarzem lub dietetykiem odpowiedzialnym za leczenie. Ważne jest zachowanie równowagi, bo każdy organizm reaguje inaczej. To informacja, która może uratować życie i powinna być traktowana poważnie. Przejdźmy teraz do problemu bardzo częstego, zwłaszcza wśród osób po sześćdziesiątym roku życia, cukrzycy. To warzywo, mimo że jest odżywcze, ma średni indeks glikemiczny. Oznacza to, że po spożyciu może znacznie podnieść poziom glukozy we krwi, szczególnie gdy jest spożywane w dużych ilościach lub bez towarzystwa błonnika i białka. Dla osób z dobrze kontrolowaną cukrzycą umiarkowane spożycie może być dopuszczalne, ale dla tych, którzy często mają wahania glikemii, może to być czynnik komplikujący. W roku dwa tysiące czternastym Bahadoran i jego zespół w Iranie opublikowali w Journal of Nutrition badanie, które wykazało, że warzywa o średnim indeksie glikemicznym, takie jak burak, zwiększały poziom glukozy u pacjentów z cukrzycą typu drugiego. To jasny dowód, że ostrożność jest konieczna. Pomyśl o codzienności. Ktoś pije słodzony sok lub zjada dużą porcję, wierząc, że to zdrowe, a chwilę później odczuwa zmęczenie, nadmierne pragnienie lub niewyraźne widzenie.
To może być bezpośredni skutek tego spożycia. Sekret tkwi w równowadze i odpowiednim monitorowaniu. I na koniec, ale wcale nie mniej ważne, musimy porozmawiać o dnie moczanowej. Ta bolesna choroba zapalna pojawia się, gdy w organizmie gromadzi się kwas moczowy, który krystalizuje się w stawach, wywołując silne napady bólu, najczęściej w stopach i kolanach. Ten produkt zawiera zarówno puryny, jak i szczawiany, dwa związki, które mogą sprzyjać wzrostowi poziomu kwasu moczowego we krwi. W roku dwa tysiące piątym badanie przeprowadzone przez Choya i współpracowników w Harvard Medical School w Stanach Zjednoczonych wykazało, że diety bogate w te elementy były związane z większym ryzykiem ataków dny moczanowej u starszych dorosłych. Kto już doświadczył takiego ataku, wie, że ból może być paraliżujący, odbierając nawet chęć do chodzenia. Unikanie regularnego spożycia w czasie napadów lub przy częstych nawrotach dny jest przejawem mądrości. I tutaj zostawiam Ci jeszcze jedno pytanie. Napisz w komentarzu słowo ból, jeśli Ty lub ktoś, kogo znasz, już zmagał się z tym problemem. Dzięki temu możemy dzielić się doświadczeniami i ostrzegać innych, którzy przechodzą przez to samo. A teraz, gdy omówiliśmy zagrożenia, chcę pokazać drugą stronę medalu. Jak ten produkt może stać się potężnym sprzymierzeńcem, gdy jest łączony w inteligentny sposób. Pierwsze połączenie to z pomarańczą. Ten owoc cytrusowy jest niezwykle bogaty w witaminę C, która ma zdolność zwielokrotnienia wchłaniania żelaza obecnego w tym warzywie. Praktyczny rezultat jest prosty. Więcej żelaza dostępnego dla organizmu, więcej energii, więcej siły i mniejsze ryzyko anemii. Częstego problemu u osób starszych. Już w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym Hallberg i jego zespół w Szwecji opublikowali w American Journal of Clinical Nutrition, że witamina C może zwiększyć nawet trzykrotnie wchłanianie żelaza niehemowego, czyli tego pochodzącego z warzyw. To wyjaśnia, dlaczego prosty sok poranny, łączący te dwie opcje, może przynieść tyle korzyści. Wyobraź sobie rozpoczęcie dnia z większą witalnością, bez tego zmęczenia, które wydaje się nie mieć końca. To ten rodzaj wyboru, który może odmienić codzienność w praktyczny i dostępny sposób. I już teraz zostawiam zaproszenie. Zostań ze mną, bo następne połączenie może zaskoczyć Cię jeszcze bardziej. Następnie chcę podkreślić połączenie z siemieniem lnianym lub chia. Te małe nasiona kryją ogromną moc, są niezwykle bogate w rozpuszczalne błonnik i w kwasy tłuszczowe omega trzy, które mają bezpośredni wpływ na ochronę serca i jelit. Gdy połączymy je z przeciwutleniaczami zawartymi w tym produkcie, efekty są zauważalne. Jelita pracują lepiej, zły cholesterol ma tendencję do spadania, a organizm odzyskuje równowagę.
W roku dwa tysiące ósmym Bloedon i współpracownicy opublikowali w Journal of Nutrition w Stanach Zjednoczonych badanie pokazujące, że regularne spożywanie siemienia lnianego obniżało markery zapalne i cholesterol u dorosłych. A więc nie mówimy tutaj o obietnicach, ale o czymś potwierdzonym przez naukę. W praktyce wystarczy kolorowa sałatka albo smoothie łączące te nasiona z omawianym warzywem, by chronić zdrowie serca i zapewnić większy komfort trawienny. I aby zakończyć ten punkt, zostawiam Ci jeszcze jedną interakcję. Napisz w komentarzu słowo życie, jeśli chcesz żyć dłużej, z energią i równowagą, korzystając z tego, co natura daje nam najlepszego. Odżywianie to zawsze bardzo ważny temat dla naszego zdrowia. Dlatego na ograniczony czas zostawię w pierwszym komentarzu przypiętą książkę cyfrową na temat pięćdziesiąt produktów antyrakowych i jak mogą chronić Twoje zdrowie. Pobierz ją teraz i zacznij zmieniać swoją dietę już dziś, aby cieszyć się dłuższym i szczęśliwszym życiem. Na koniec mamy połączenie tego warzywa z imbirem. Imbir zawiera aktywne związki zwane gingerolami, które mają silne działanie przeciwzapalne i wspomagają krążenie. Połączone z azotanami zawartymi w tym produkcie, działanie zostaje spotęgowane, zapewniając większą witalność i ochronę sercowo-naczyniową. To tak jakby dwie siły połączyły się. Jedna pomagała rozszerzać naczynia, a druga zwalczała ciche stany zapalne, które niszczą zdrowie z biegiem lat. W roku dwa tysiące piątym Grzanna i współpracownicy opublikowali w Journal of Medicinal Food w Stanach Zjednoczonych badanie dowodzące, że imbir ma udowodnione działanie przeciwzapalne. Na co dzień praktyczną wskazówką jest przygotowanie soku albo nawet herbaty na zimno łączącej te dwa składniki. Smak jest przyjemny, orzeźwiający, a wpływ na zdrowie można odczuć już po kilku dniach regularnego stosowania. To prosty i tani sposób, by dać organizmowi to, czego potrzebuje do lepszego krążenia krwi i zmniejszenia bólu związanego z przewlekłymi stanami zapalnymi. A teraz, gdy poznałeś już zarówno zagrożenia, jak i najlepsze sposoby korzystania z tego produktu, staje się jasne, że zdrowie zależy od prostych i świadomych wyborów na co dzień. Jeśli ten materiał Ci pomógł, skorzystaj z okazji, by zasubskrybować kanał i zostawić polubienie, bo to motywuje nas do dostarczania coraz więcej ważnych informacji dla Twojego życia. A jeśli dotarłeś do samego końca, napisz w komentarzu „Kocham buraki”. Będzie mi bardzo miło wiedzieć, kto naprawdę został ze mną do końca. I przygotuj się, bo następny film już pojawia się na Twoim ekranie i Cię zaskoczy. Nigdy nie jedz awokado, jeśli masz te pięć problemów zdrowotnych. Jestem pewien, że nie będziesz chciał tego przegapić. Czekam na Ciebie tam.